Witam. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować funkcję T P M S. Jak to działa, jak to funkcjonuje. Mamy tu Forda EcoSporta. Wchodzimy w funkcję T P M S-u. Wybieramy typ, model, markę. Czyli mamy tutaj Forda. Szukamy Forda. Ford EcoSport. Przedział dwa tysiące szesnasty dwa tysiące dziewiętnasty, bo taki jest. I funkcja teraz to aktywujemy, programujemy czy uczymy. Funkcja aktywacji. Aktywujemy. Dobrze. O B D wpięte. Jedziemy. Koło przednie lewe. Mamy już nam znalazła antena, że mamy czujnik podłączony. Stan naładowania, numer I D, ile, jakie ciśnienie, stan baterii, temperatura. Dobrze, idziemy następny czujnik. Prawy przód. Jesteśmy w prawym przodzie. Już nam znalazło. Mamy tak samo dwadzieścia jeden stopni, dwa przecinek sześć kilopaskala, Pascala, stan baterii, numer czujnika. Jedziemy następny czujnik, czyli tył prawy. Dobrze, podchodzimy tył prawy, aktywujemy. Aktywuję, aktywacja. Znalazło czujnik, wszystkie parametry czujnika też mamy podane. Temperatura, częstotliwość, ciśnienie w kole, numer czujnika. Dobrze, idziemy. Następny czujnik. Lewy tył. Aktywacja. Przykładamy antenę do czujnika. Podane. Wszystkie czujniki mamy szczytane, aktywowane. I to wszystko. Funkcja uczenia podobnie. Każdy czujnik po kolei uczymy, zapisujemy. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam, do zobaczenia.